Mam bardzo dobry plan. Ej, Litwa, łączymy się? No nie wiem, czy chcę się łączyć, ale to w sumie fajny pomysł. No dobra, połączymy się.
Widzisz Bambi? To mówiłam, że Bambi jest.
Squisho Litwa! Dobra, jeszcze trochę z Polski se zabierzemy. Squishyland nie! Będę potrzebować terenów, bo jestem za mała. Weź przestań! Nie ma mowy. Czat potrzebuje twojej pomocy. Co jest grane, Polska? Squishyland połączył się z Litwą i dzięki temu wyszła Squisho Litwa. Dobra, połączymy się. Nie, spoczko, spoko. Polsko czat! Teraz może musimy pokonać Squisho Litwę. Prawda? Bierzmy się do roboty.